Której z boku można się przyglądać z każdej strony w akcji.
Bilet kolejowy, który kupuje się w pociągu. Cześć, witamy na śniadaniu. Przyszliśmy, tak się złożyło, że przyszedłem tylko z Grzegorzem, ponieważ nasze kobiety wstały wcześniej. My poszliśmy o drugiej spać. A Grzegorz to w ogóle tam poszedł, nie wiem o której. Późno. W każdym razie zamówiliśmy zupę. Yy, nie mam pojęcia, co to jest za zupa. W każdym razie jesteśmy na tyle głodni, że chyba zjemy wszystko. A jak już zjemy, to idziemy na dworzec, a stamtąd śmigamy do miasta, o którym wam wspominałem wczoraj, czyli na zachód od Bangkoku. Stamtąd przyjechaliśmy z Bangkoku, a teraz jesteśmy w Nakhon Pathom, nawet na przedmieściach Nakhon Pathom. Jesteśmy w komplecie i ruszamy. Co prawda te chmury są dosyć interesujące. E, takie, bym powiedział, bardzo burzowe. No zobaczymy, co to będzie. Tak wygląda bilet kolejowy, który kupuje się w pociągu. E, Koszt podróży to było piętnaście batów, ale za rower sto batów ekstra, czyli razem sto piętnaście batów.
Przyjechaliśmy do Nakhon Pathom i tutaj znajduje się jedna z największych stup, właściwie największa stupa na świecie. I możecie ją zaobserwować, stoi tuż za mną, a my w tym czasie w deszczu szukamy przybytku. Zostawiliśmy całą ekipę pod sklepem, odpoczywają i spijają kawę, a my szukamy spania w tym czasie. Jesteśmy w przybytku, ale słuchajcie, jaka wtopa maksymalna. No dobra, od początku. Znaleźliśmy ten przybytek i cena na...
Luxor Hotel.
Yy, tak naprawdę wygrała cena, bo to kosztuje dwieście trzydzieści batów. I teraz, czyli około dwadzieścia tam trzy złote. I teraz jesteśmy, weszliśmy tutaj na miejscu, ogarnęliśmy się, wykąpaliśmy się i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wystrój jest jakby na dzień dobry, to widać, że to jest taki, no można powiedzieć, hotel burdelowy, czyli wieczorem tutaj, no i zresztą w ciągu dnia zjeżdżają się panowie z paniami i nie tylko. W każdym razie yy, z pewne poszlaki wskazały, <laughs> że być może te dwieście trzydzieści batów to nie jest za dwadzieścia cztery godziny, bo a, nie było pościeli, w sensie nie było przykrycia się, nie było żadnej, żadnego koca ani mm, kołdry. Dwa, nie dostaliśmy żadnego klucza. Trzy, tutaj jak się wchodzi, nie wiem, czy to pokazałeś, to od razu jest taka kurtyna, żeby się zasłonić. I tylko weszliśmy z rowerami i pan od razu zasłonił tą kurtynę.
I te poszlaki zaczęły drążyć nasze <laughs> myśli. Słuchajcie, dowiedzieliśmy się, że te dwieście trzydzieści batów to jest opłata za trzy godziny użytkowania tego oto przybytku, więc ja, ja ogólnie bardzo się cieszę, bo mi się tu strasznie podoba i w zasadzie to większość wybrała. I, ym,
Ale jak komuś by się bardzo podobało, chciałby zostać na noc.
tak, więc słuchajcie, tak oto wygląda taki typowy rypak w takim miejscu. Lustro jest na wprost, lustro jest w suficie, lustro jest z boku, można się przyglądać z każdej strony w akcji.
Gdyby komuś jednak się podobało tutaj, to może wynająć ten pokój na dobę i to wtedy kosztuje siedemset batów.
Tak, ale my tu nie zostajemy, to, to jest za duża nora, żeby tyle płacić. Dlatego ym, dziewczyny zostają, a my w trójkę jedziemy szukać czegoś innego. <laughs>
A później zabieramy dziewczyny i jedziemy dalej.
Witamy w naszym przybytku, domu uciech na godziny. To był najdroższy prysznic jak na tą chwilę. Bardzo nam tu się podoba. Zapraszam, Mariusz, pokaż może pokój w środku.
Już pokazaliśmy.
Dotarliśmy na jedzenie. Przygrywa tutaj amerykańska muzyczka. A w międzyczasie pokażę wam, jak wygląda pora. Jak wygląda pora deszczowa. Nasze rumaki. Ciekawe, czy się zepsuł, czy po prostu idzie do sklepu.
Wiecie co? Szukamy przybytku, a właściwie zostaliśmy zatrzymani przez cholerną, olbrzymią, okropną ulewę. Przez chyba półtorej godziny non-stop lał deszcz. Zobaczcie, tutaj ta mm, droga stała się rwącą rzeką. Przeczekamy jeszcze z piętnaście minut z nadzieją, że to wszystko odparuje i jedziemy szukać, bo nasza trzecia godzina w burdelowym hotelu zaraz dobiega końca i chcielibyśmy jednak znaleźć coś innego.
Okej, teraz akcja internet.
Zobaczcie to w ogóle, internet. I komary. Tak. Mariusz, Mariusz się przeprawia przez kanał i idzie załatwiać internet.
Kto jest odważny?
Jak się wam jedzie?
Jesteśmy w naszym przybytku, ale po drodze pokonywaliśmy mm, rzeki drogowe, można by to tak nazwać. Słuchajcie, czegoś takiego to w życiu nie przeżyliśmy, zwłaszcza na rowerach i yy, no, spotykały nas ulewne deszcze w porze deszczowej w Azji Południowo-Wschodniej, ale skutki tej ulewy dzisiejszej przerosły nasze najśmielsze oczekiwania, było nieziemsko zresztą. I teraz tak, miejsce, do, do którego dotarliśmy w ostatnim momencie, już się ściemniło, ale jesteśmy tutaj. Pokój całkiem sympatycznie, czysto, pachnąco, yy, przyzwoicie, stosunek jakości do ceny w porządku, bo płacimy za to pięćset batów. Tu nie zdziwcie się, że jest <laughs> jakiś statysta, bo tutaj jest Grzegorz i będziemy spać w trójkę.
Na dwóch.
Dosta- <laughs> nie, nie.
Złączymy sobie, nie?
<laughs> I ja w środku. Nie, dostawią nam jeszcze jedno łóżko i to ja powiedziałam pięćset batów. pięćset batów kosztuje dwójka, a z dostawką będzie nas to kosztowało sześćset pięćdziesiąt batów w totalu, tak. No, zobaczcie łazienkę, bardzo, bardzo sympatycznie.
Jak miło, będziemy mieć wspólnie fotkę, dlatego że yy, no, trafiliśmy do takiego przybytku, gdzie tutaj chyba za często nie przychodzą białasy. Dobra.
Jesteśmy teraz na kolacji. Jak widać, mamy trzy dania. Tak, raz, dwa, trzy. I bogactwo, bo tak, tu mamy kurczaka z warzywami, z chili. Tu mamy mm, boczek z, z jajkiem sadzonym, też z chili i z jakimś tam, chyba tajska bazylia jest. A tu mamy krewetki.
Z orzechami.
No, z warzywami, dobra. Życzę wam smacznego i z wami się żegnamy i zobaczymy się jutro. Pa! Pa! Pa, pa!
Tak, nie. Ładnym mówimy wam dzień dobry.
Nie jedziemy sami tym razem, słuchaj.
Ma tutaj amortyzację.
Jakie to jest pyszne!